Rewitalizacja rynku w Ostrzeszowie to jedno z zadań wybranych do realizacji w ramach ostatniej edycji budżetu obywatelskiego. Inwestycja, której wartość to około 200 tysięcy złotych, ma być sfinalizowana do końca bieżącego roku. Przygotowania już się rozpoczęły. W drodze zapytania ofertowego wyłoniony zostanie wykonawca projektu. To niezbędne, ponieważ do budżetu obywatelskiego zgłaszane są jedynie koncepcje.
Aktualnie są rozesłane zapytania ofertowe nad wyborem projektanta. Nasze założenie jest takie, że przygotowane zostaną dwie wersje, które zostaną przekazane mieszkańcom do skonsultowania i do wyboru i oczywiście uzgodnione z konserwatorem zabytków. Co do założenia, podstawowe rzeczy, które mają się znaleźć podczas tej rewitalizacji na rynku, to przede wszystkim nowa zieleń, nowe miejsca do odpoczynku, do tego, żeby usiąść, porozmawiać, spotkać się. No i także nowa przestrzeń zielona na ścianie dużego budynku przy ulicy Sikorskiego.
Zmiany będą co prawda widoczne, ale z pewnością nie rewolucyjne. Zakres prac siłą rzeczy musi być adekwatny do przeznaczonej na ten cel kwoty.
Tu nie mówimy o montowaniu nowej kostki brukowej czy o robieniu nowej instalacji wodno-kanalizacyjnej w centrum miasta. Mówimy tylko o upiększeniu tego rynku, żeby przyjemniej było tam spędzać czas.
200 tysięcy złotych to suma, która ma wystarczyć zarówno na wspomniany projekt, jak i wykonawstwo. Co jeśli okaże się to niemożliwe?
Pamiętajmy, że w regulaminie o budżecie obywatelskim jest mowa, że do 10% wzwyż miasto może jeszcze jakby automatycznie zwiększyć ten budżet. Jeżeli ta kwota będzie jeszcze wyższa, oczywiście wtedy konsultacja z Radą Miejską, ale szykujemy się na to, żeby w tej kwocie się zmieścić, wprowadzić coś nowego na rynek, tak jak powiedziałem, upiększyć ten rynek, żeby był przyjemniejszy, z większą ilością kwiatów, zieleni, no i nowymi miejscami do siedzenia.
Rynek jest miejscem, o którym w Ostrzeszowie mówi się w ostatnim czasie bardzo często. Nie brakuje głosów, że w wyniku wprowadzenia strefy płatnego parkowania i powstania parku handlowego zaczął się proces jego stopniowego obumierania. Czy w wyniku rewitalizacji sytuacja może ulec poprawie?
Ja myślę, że największe zainteresowanie rynkiem wzrośnie wtedy, kiedy pojawią się na nim restauracje. I myślę, że to taka dobra informacja, która z ostatnich dni do nas spływa, że w najbliższym czasie na rynku powstanie jedna restauracja, która już niedługo ma się otworzyć, a w pobliżu rynku, można powiedzieć, w niedalekiej odległości druga. Więc myślę, że to centrum miasta chociażby przez to nabierze nowego oblicza i na pewno zdecydowanie więcej osób będzie z niego korzystać.
Kolejne pytanie, jakie nasuwa się w kontekście przyszłości ostrzeszowskiego rynku, dotyczy planów samorządu. Rewitalizacja, która wkrótce stanie się faktem, to przecież inicjatywa samych mieszkańców, wyrażona poprzez udział w budżecie obywatelskim.
Czy zatem władze mają swoje własne zamiary względem tego rejonu miasta?
No oczywiście to wszystko jest kwestia przyszłej kadencji. Ja o tym mówię, żeby wrócić do tematu fontanny na rynku, która przed laty była. I co ciekawe, też dowiedziałem się, że projekt takiej fontanny jeszcze kilka lat temu był faktycznie realnie procedowany. Taki projekt zresztą został wykonany i zaakceptowany przez konserwatora zabytków, czyli tak naprawdę gotowa dokumentacja płaskiej, kolorowej fontanny na naszym rynku jest. Ona została odłożona, natomiast firma, która ten projekt przygotowywała, dostarczyła mi go, więc tak naprawdę mamy gotowe dokumenty, żeby z taką inwestycją również ruszyć.
Swoje pomysły na rynek zgłosili też kontrkandydaci obecnego burmistrza, więc należy się spodziewać, że nadchodząca rewitalizacja może dać początek zmianom na większą skalę.